22 luty, po mrozach. Widzimy niektóre ule, te co czerwią, oblatują się. O, jedna mi siadła. Na tym jest taki ruch zerowy. Zobaczymy, co reszta. Reszta też widzę, coś tam nieśmiało wylatują. Zobaczymy, co będzie dalej. Na razie mamy godzinę gdzieś chyba 12:17 dokładnie. Pożyjemy, zobaczymy, co będzie. Może mikrooblocik dzisiaj. Na pyłek dzisiaj nie ma szans, najmniejszych. Raczej takie jakieś sprzątanko, pobranie jedzonka, czyli ciasta i tyle w sumie. Te moje, co tu robiłem, na razie zero ruchu. Że tak powiem, te się muszą ogrzać więcej, bo one mają dość grubą warstwę ocieplenia, te mają mniejszą, więc to ciepło szybciej wchodzi. Pszczoły jako tako dały, myślę, radę. Zaczyna powoli buczeć. One się będą po troszeczku oblatywały, ale to naprawdę po troszeczku. Kilka dni i się oblecą. No teraz ma być pogoda w miarę ok, więc będę obserwować, czy zrobią ten oblot, czy nie zrobią ten oblot. To już będzie pewnie taki drugi silny oblot. No i myślę, że za tydzień jakby było te plus 3 na... O kurde, nie wiem, czy było widać. Pszczoła z pyłkiem wróciła. Poczekam, może znowu zobaczę, ale naprawdę widziałem pszczołę z pyłkiem. Tylko pytanie, z czego? Albo przebiśnieg, albo leszczyna. Jedno z dwóch, bądź topola. Nie wiem, ale coś wyczaiły. Powiem wam, w szoku jestem. Nie myślałem nawet o jakimkolwiek pyłku. Dobra, zerkniemy do innej rodziny. Może akurat uda się. Te tu tak fajnie latają, ale no nie wiem, pewnie jedna jakaś znalazła rodzina ten pyłek z topoli, albo leszczyna, albo przebiśnieg, nie wiem. Nie, zobaczę za godzinkę, bo słońko coraz mocniej będzie grzało, więc myślę, że zrobią oblot. Jak będą coś nosiły, no to po prostu będzie to widać. Niepokoi mnie jedna rodzina w tym, bo tu żadna pszczoła nie wylatuje. Wszystko się okaże. No, myślę, za pół godziny będzie widać. Dobra, ja idę sobie robić dalej, a jak będzie jakaś pszczoła z pyłkiem, że będą nosiły ten dziś pyłek, to wam nagram.
O, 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 o. Nie wiem, czy to widać będzie. Widać, jest. Pszczoła ma jakieś mikro odnóża pyłku. O, odleciała. Ale ona pewnie wróci. Czyli loty im umożliwiają zbiór pyłku. O, weszła do ula. No i ciekawe, co jest w tej rodzinie. Teraz będzie mnie przez cały tydzień nurtowało, co w tej rodzinie jest. Ona tu bardzo pięknie to ciasto, z tego co kojarzę, pobiera. No i następna, następna, patrzcie się. Jest tych trochę pszczół z tym pyłkiem. Już w sumie to piąta wylądowała. O, widzicie? Nie są to jakieś takie obnóża mega duże, ale no są te obnóża z pyłeczkiem. No nie będę się przyglądał wszystkim rodzinom, bo mi się nie chce szczerze dzisiaj. Ja sobie ino później popatrzę, czy nie ma nosemy, czy wylotki czyste, tylko takie delikatny rzut oka, ale że dziś pyłek noszą, to powiem wam, że jestem w niemałym szoku, no bo teoretycznie mrozy były po minus 15. Wierzba, tak jak tu widzimy, jeszcze z 2 tygodnie, jak pogoda się utrzyma, a one z czegoś noszą, czyli zostaje, tak jak mówiłem, pierwsze leszczyna, wróćmy do normalnego, zostaje leszczyna, przebiśnieg i topola. O, także fajnie. Także takie rodziny jak ta noszą pyłek, rozwój jest. Tu jest kolejna pszczoła z pyłkiem. Gdzie ona jest? Tu jest, widzicie, o, ruszyła. Już jest szósta pszczoła z pyłkiem, którą siedzę tu przez tą chwilę. O, no niech se zbierają dziewczyny ten pyłek i będę widział, co dalej robić z tymi rodzinkami. Myślę, że skoro noszą pyłek, jest czerw na 100%. Ile go jest, dowiemy się albo za tydzień o tej porze, albo za 2 tygodnie, bo pogody są mega, mega optymistyczne na przeglądy. Ja przeglądy staram się pierwsze robić w temperaturze od 13 stopni zwyż. Wiem, jest to mniej niż nakazują wszyscy, ale przed chwilą wleciała tak fajnie obładowana tym pyłkiem. Mniej niż, ale naprawdę taki szybki wglądzik do gniazda nie wystudzi go, a jeśli robimy to w południe, to te pszczoły ciepłe wlatują, nagrzane od temperatury słońca. No piękne, powiem wam, no cieszy już, może już nie pierwszy pyłek, bo już drugi Drugi już, że tak powiem, bo już zbierały raz, ale już taki pierwszy, że tak powiem, te pierwsze pożytki pyłkodajne się zaczęły. Czekać, obserwować, czekać, co się będzie działo, że tak powiem. Myślę, że wszystko będzie w porządku, skoro rodziny teraz przeżyły. Jeśli te mrozy przetrwały, to one powinny już przetrwać, bo no, wątpię, że spadnie temperatura znowu do minus 13 stopni, czy tam do minus 15 stopni. Fajnie, fajnie. Dobra, ja kończę taki filmik luźny, że żyję, że jestem jeszcze. Także dajcie znać, co u was. Bo u mnie 22, tak jak mówiłem. Tak, 22 luty, pszczoły noszą pyłek od nowa. Także ja się z wami żegnam. Pasieka Hoska.